Cześć, jesteśmy na granicy Kosowa i Macedonii. Stoimy już jakieś 15-20 minut. Korek myślę, że mniejszy niż w Serbii, na granicy z Serbią. I co, kilka refleksji na temat Kosowa. Moim zdaniem nie ukrywam, że jestem mile zaskoczona Kosowem. Nie spodziewałam się, jeżeli chodzi o drogi, budynki, ludzi. Całkiem, całkiem innym miałam zdanie na temat Kosowa. Na wjeździe do Kosowa pierwsze kilometry były przerażające, bo myśleliśmy, że faktycznie jesteśmy 20 lat wstecz jeszcze. Ale w momencie, kiedy byliśmy już coraz głębiej w Kosowie, <clears throat> lody zostały przełamane. Widać, powiedziałabym, że ludzie, którzy są tutaj w Kosowie, żyją na poziomie, tak jak żyliśmy w Polsce, to teraz. Jeżdżą normalnymi samochodami, które są kupowane na teraz. Zaskoczeniem było dla nas, że bardzo dużo zauważyliśmy samochodów na szwedzkich rejestracjach, niemieckich, francuskich też się zdarzyło, holenderskich, Finlandia też była i Norwegia też się zdarzyła. Zaczęliśmy doczytywać, o co chodzi, bo ich naprawdę jest mnóstwo. To nie jest tak jak w Polsce, że przyjeżdżamy do Polski tam na święta i jest parę samochodów na brytyjskich numerach. Tutaj ich jest zdecydowanie dużo, po prostu masakra. Jak się okazuje, jeżeli się spojrzy na tych ludzi, to okazuje się, że to są ludzie właśnie tutaj z tych okolic Kosowa, więc wydaje mi się, jak zaczęliśmy czytać, jest jakieś z 2008 jakiś traktat podpisany z tymi krajami, najprawdopodobniej po czasach wojny udostępnili im, dali im możliwość pracowania tam legalnie.
No nie, tam był ten premier przecież, nie?
Tak, też premier był właśnie z Kosowa.
Pochodzenie miał kosowskie.
Udostępnił ludziom.
Coś się musiało zmienić, musimy doczytać.
Musimy bardziej to rozgryźć i doczytać, bo domy, które są tutaj budowane, to po prostu się wszystko buduje. I to nie są takie domy, gdzie oni tam po prostu sobie, nie wiem, odbudowują to, co było, tylko są po prostu stawiane duże domy, czasami trzypiętrowe. Wykończenie tych domów. Podejrzewam, że przyjeżdżając z pieniędzmi z Szwecji tutaj, gdzie tutaj też obowiązuje euro, same ceny, które są w sklepach, są tak niskie i tak śmieszne, że podejrzewam, że budowlanka też jest niska, dlatego im się opłaca tam jechać, zarobić pieniądze i tutaj postawić dom. Bo jeden przy drugim, to nie jest, że tak kilka domów, tylko jeden przy drugim są stawiane. Ci, co nie wyjechali, to podejrzewam, że rodzice, przyjaciele w danej wiosce budują dla nich te domy, a młodzi wyjechali za pieniądzem.
Na tą chwilę mamy 29 stopni, jest bardzo gorąco. Miejsca urokliwe. Udało nam się zwiedzić Peję, udało nam się Prizren. Przeciągnęło nam się. Kosowo miało być państwem, które mieliśmy tylko przejechać, ale tyle nam zaoferowało fajnych miejsc i tyle do zobaczenia, że znowu jesteśmy do tyłu z czasem. Jesteśmy ciekawi, co nam Macedonia zaoferuje. Co jeszcze z takich? Nie powiedziałam w ostatnim filmiku na temat papierosy. Jest fajnie, bo jest tanio dla tych ludzi. Za paczkę Marlboro w restauracji czy w jakimkolwiek innym sklepie 2,50 euro za paczkę.
Tyle ludzi papierosy to.
Zjedzenie pełnego obiadu, łącznie ze starterem, zupami, jakimiś przystawkami, głównym daniem, piwkiem. Żeśmy dwa razy byliśmy tutaj w restauracji w Kosowie, 25 euro. W większości proszą o gotówkę. Kręcili raczej na kartę kredytową, raczej nie chcieli. Więc bądźcie przygotowani, że euro, najlepiej gotówka. Jest tanio. Przystawki różnego rodzaju, startery zaczynały się od euro do maksymalnie 2,50 za jakieś naprawdę tutaj ich lokalne rarytasy. Główne dania, ryby i to byliśmy świadkiem w jednej z restauracji, na naszych oczach łowili ryby od razu na talerz, były w granicach między 5 a 8 euro. Piwo 1 euro, 2, Heineken, co tylko chcecie, czy lokalne? Lokalne nie mam, nie, to ten kraj Kosowo nie oferuje żadnych mocnych piw.
Ja posok?
Wczoraj byliśmy w Prizrenie, to żeśmy znaleźli jeden pub, który zaoferował tak zwane crafty beer, które my uwielbiamy kosztować i zapytaliśmy się właśnie, czy mają coś mocniejszego. To tam zaoferowali nam jakieś powyżej 6%. Ale to ten kraj oferuje nie tak jak Belgia czy Niemcy ciężkie piwa, raczej takie właśnie na odświeżenie, podejrzewam też ze względu na klimat, który tutaj jest bardzo gorąco. No a te papierosy, raz, że tanio, to fajnie dla tych, którzy palą, a nie fajnie dla tych, którzy nie palą, a muszą siedzieć w restauracjach, w wszystkich miejscach. Nie ma tutaj zakazu, tak jak w reszcie Europy, że jest niedozwolone palenie papierosów. Tutaj niestety nam to dokuczało, pomimo że są klimatyzowane pomieszczenia, to dało się odczuć, że te papierosy tutaj są wszędzie. Nie ma to znaczenia, nie ma żadnych, nie zauważyłam w ogóle ludzi, żeby palili e-cigaret. Wszyscy konkretnie Papierosy wszędzie, gdziekolwiek jesteście. Czy to restauracja, czy sklep. W jakimś tam biurze żeśmy też wykupowali, ubezpieczenia też palili, więc totalny relaks. Totalny relaks, jeżeli chodzi o jeżdżenie. Nie zauważyliśmy agresji, typu ktoś komuś wyjedzie, optita, nie ma czegoś takiego. Po prostu ktoś komuś wyjeżdża, dalej jedzie bez żadnej agresji. Trzeba uważać, trzeba się rozglądać, bo łatwo o jakąkolwiek stłuczkę. Co jeszcze? Chciałbyś coś dodać? Coś powiedzieć? Podobało ci się?
Mi?
No.
Okej.
Ja też podobało.
Mogłem wjechać na 2000 metrów po wertepach, więc ja tam jestem happy.
No.
Ja też jestem happy.
Bez żadnych zakazów, obwarowań, offroad jak najbardziej. Ludzi spotkasz nawet na alpejskich łąkach, na samej górze, którzy mówią po angielsku w ogóle, chłopak w wieku szkolnym, biegłym angielskim, tak normalnie po albańsku mówił jakimś cudem, nie wiem, w Kosowie, a po albańsku, nie wiem, czy może z tamtych rejonów przyjechał. Raj dla miłośników 4x4, to na pewno. Możliwości jest mnóstwo. Jeżeli ktoś lubi takie imprezy i jakieś nocowanie pod chmurką wśród gwiazd i w ogóle, to jak najbardziej. Nikt cię z kijem nie przegoni. Wszyscy są przyjaźni. Nawet zdarzyło nam się, że w hotelu, w którym mieliśmy nocleg, koleś powiedział, że jakby coś, to mogliśmy przenocować u niego z tyłu na placu, rozbić namiot, bo już tak kamperwanami i innymi tam środkami transportu ludzie nocowali. Powiedział, że sam rozważa zrobienie takiego małego jakby campsite'a z tyłu za hotelem dla właśnie tego typu turystów. Także jest okej. Dużo się zmienia w Kosowie, drogi są budowane, parę szlaków znalazłem offroadowych, które teoretycznie powinny być po wertepach, a była wysokiej jakości asfaltowa droga w górskich rejonach, które się rozwijają. No i podejrzewam, że taka tendencja się utrzyma. Będzie to się rozwijało, będzie się to, powiedzmy, asfaltowało i cementowało wszystko. Więc jeżeli ktoś chce jechać i wyszaleć się 4x4 i pozwiedzać z dala z utartego szlaku, to jedź teraz. Nie zwlekaj, bo może się zmienić, mogą się pojawić prywatne własności, mogą się pojawić państwowe własności, parki narodowe, zakazy, chujemuje dzikie węże, więc jedź teraz i nie zwlekaj, póki jest dziko i dostępnie.
No tutaj też dodam, że właśnie różnego rodzaju byliśmy na Zipwire, byliśmy na Park Adventure w Peje, żadnych kolejek. Co najlepsze, zamykali o godzinie 20. Myśmy przyszli o 7, to pani i tak powiedziała, że pytaliśmy się, czy zdążymy na takie, bo tym bardziej, że kiedyś już używaliśmy, byliśmy w takich parkach, że to nie zajmuje też 5 minut. Pani powiedziała, że nie, najlepsze, że już było ciemno po 8. Pani powiedziała, że idzie do domu, że tutaj ktoś przyjedzie zamknąć, że mamy się nic nie obawiać. W Anglii by to nie przeszło.
Dokładnie.
Po pierwsze, że zostaliśmy...
Nie wpuściliby cię, bo byś nie miał za dużo, wystarczająco czasu.
Dokładnie.
A ona, nie, spoko, bez problemu. I co? Park zamknęła niby o 8, a myśmy wyszli stamtąd 20 po 9. Po zrobieniu wszystkiego.
Tak, i zostawili nas samych.
I był luz.
Tutaj totalnie nie było żadnego health and safety. Zrobiła nam krótkie szkolenie, ale to jest na zasadzie, że po prostu każdy dba o siebie, nie ma jakiejś paniki. Dziewczynka, która po pół do dziesiątej podeszła, żeby nas z tych wszystkich porozpinać z całego tego, z tych uprzęż. Miała 11 lat, słuchajcie, to tak robiła perfekcyjnie, szybko. W ogóle ktoś inny przyszedł, zamknął park, nie było problemu, <clears throat> bezpiecznie. I to faktycznie, jeżeli ktoś myśli, że Kosowo jest niebezpieczne i że jest totalnie w błędzie, naprawdę mili ludzie, ja to będę powtarzać kolejny raz, bo gdziekolwiek żeśmy się zatrzymali, nawet na szlakach 4x4, żeby sprawdzić mapę, zrobić zdjęcie, to ludzie od razu się zatrzymywali, się pytali, czy coś pomóc, czy...
No, dokładnie. To fakt. Faktycznie kierowca pick-upa z rodziną gdzieś tam na wertepach. My patrzymy sobie na mapę rejonu, w ogóle co tu jest, jakie atrakcje, w ogóle szlaki turystyczne. Zatrzymał się i w ogóle po angielsku do we need help i w ogóle zajebiście, nie?
Nic, kochani, musimy kończyć. Są dwa samochody przed nami.
Jesteśmy na budkach, więc spokojnie.
Kolejny stempelek w paszporcie.
W paszporcie.
Nie ukrywamy, że to są nasze pierwsze stemple w paszporcie. W Kosowie to było. I tutaj też stemplują, więc zostały nam dwa samochody i będą nas sprawdzać. Więc do zobaczenia w Macedonii. Pa!